Gromadzimy się tutaj w patriotycznym sercu naszego miasta, mieszkańcy Tarnowa i ziemi tarnowskiej, aby oddać hołd twórcom Konstytucji 3 maja.
Panie starosto, dowódca uroczystości kapitan Iwaniec melduje pododdziały gotowe do uroczystych obchodów święta 3 maja.
Nasza obecność na tym miejscu jest bardzo ważna. Nasza obecność to obowiązek władzy i obowiązek obywatela. Daje się zauważyć, że z roku na rok uroczystości 3 maja przybierają na sile. Potwierdzają to również liczne badania. Wynika to z naszej dumy narodowej, wynika to z naszego patriotyzmu. Patriotyzm w różnych okresach czasu wymagał od nas różnych postaw. Nasi przodkowie musieli niejednokrotnie oddawać życie za wolność ojczyzny.
Dziękujemy bardzo panu staroście. Mam zaszczyt poinformować, że prezydent Rzeczypospolitej Polskiej uhonorował orderem Odrodzenia Polski pana pułkownika Zdzisława Baszaka.
Przede wszystkim życzę bardzo dużo zdrowia. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Proszę podziękować panu prezydentowi. Jeszcze raz dziękuję za odznaczenie. Uważam, że nie powinienem go dostać, bo są na pewno inni, którzy powinni pierwsi przede mną to dostać. A jeśli to przyjmuję, to przyjmuję w tym sensie, że dzielę się swoimi kolegami z czasu okupacji, którzy nie mieli możliwości dostania jakichkolwiek odznaczeń z uwagi na to, że takie były czasy, a dla nich jedynym odznaczeniem to były szubienice, rozstrzelanie, więzienia.
Pozwólcie Państwo, że szczególnie zwrócę się tutaj do pana pułkownika. Pana pułkownika, który przecież tak ma piękny życiorys, który tworzył historię Polski. Właśnie ta operacja, operacja Most, która uratowała życie co najmniej kilkudziesięciu tysiącom obywateli brytyjskich, bo nie było już zaskoczeniem dla aliantów bomba V2. Było to wielkie osiągnięcie, ono przez pewien czas było przemilczane, ale na szczęście historia została odkryta i możemy być dumni. Możemy być dumni z tego, że właśnie w dniu dzisiejszym, w tym dniu święta 3 maja, pan pułkownik jest z nami, który przecież walczył o Polskę. Jestem dzisiaj szczególnie dumny z tego tytułu, że ja, syn oficera Armii Krajowej, mogłem dzisiaj udekorować właśnie tak wielkiego bohatera II wojny. Panie pułkowniku, to ja panu jestem wdzięczny, że dostąpiłem tego zaszczytu, że właśnie pana mogłem udekorować.
Pozostaje mi tylko jedno, życzyć panu jak największego zdrowia. Zdrowia, radości, żeby móc jeszcze z młodszymi podzielić się tymi pięknymi przeżyciami, tym patriotyzmem, który w ogóle wami w Armii Krajowej przecież cechował.
Polsko, gdzie jesteś, skoro dzisiaj na Zamku Królewskim nie powiewa biało-czerwona flaga? Widocznie nie wszyscy znają dobrze historię. Dla młodzieży, dla nas wszystkich jeszcze raz chcę powiedzieć, że Konstytucja 3 maja była pierwszą w Europie.
A teraz proszę o zabranie głosu pana Stanisława Sołysa, wicemarszałka województwa małopolskiego.
Cieszę się, że mogę dzisiaj tutaj razem z Państwem uczestniczyć w tych wydarzeniach upamiętniających te wydarzenia sprzed 200 lat.
Dziękujemy bardzo panu Stanisławowi Sołysowi.
Pododdział, marsz! Na ramię, broń! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Do nogi, broń! Do salwy honorowej! Trzymaj! Uwaga! Salwo! Patrz! Ład! Salwo! Patrz! Ład! Salwo! Patrz! Zabezpiecz! Broń! Do nogi! Broń! Na ramię! Broń! Drugi szereg, krok na wprost, marsz! Do nogi! Broń! Pododdział, chodź! Pododdział, chodź! Na ramię, broń! Prezentuj, broń!
Przypadł mi w udziale miły obowiązek złożenia podziękowań. Przede wszystkim chcę podziękować naszym mieszkańcom, Tarnowianom, za właściwe przeżywanie tego rodzaju święta, tego święta. Przypomnę, że jest to święto o charakterze radosnym, takim, gdzie możemy mieć poczucie dumy i okazywanie poczucia własnej wartości, bo wszak 220 lat temu okazaliśmy się być najnowocześniejszymi obywatelami. Myśl obywatelska, która wówczas przyświecała twórcom Konstytucji 3 maja, wyprzedziła czas. My, Polacy, wyprzedziliśmy czas. W związku z tym to święto powinniśmy absolutnie w takim właśnie nastroju spędzać. Radośnie.
Dobiegają końca nasze dzisiejsze patriotyczne uroczystości upamiętniające kolejną rocznicę, jakże okrągłą, 220. rocznicę Konstytucji Święta 3 maja.
Dowódcy, pododdziały i poczty sztandarowe odprowadzić. Pododdziały spocznij!
Na ramię, broń! Prawo, stop!